Przywitać Państwa wszystkich w imieniu organizatorów plebiscytu na e, Słowo Roku. Obok mnie siedzi pani profesor Katarzyna Kłosińska, e, profesor Uniwersytetu Warszawskiego i przewodnicząca Rady Języka Polskiego, i pan profesor Jerzy Bralczyk, także Uniwersytet Warszawski, także Rada Języka Polskiego. Ja się nazywam Marek Łaziński i oprócz innych rzeczy, którymi się zajmuję naukowo, zajmuję się też plebiscytem na Słowo Roku już od lat e, wielu. Takie plebiscyty organizuje się w wielu krajach. Od razu uprzedzam pytanie, po co? Po to, żeby się zastanowić nad językiem, nie po to, żeby robić ranking popularności społecznej czy politycznej. To nie jest naszym celem i nie jest to naszym celem innych plebiscytów. Pozwolę sobie zacząć nasze spotkanie od krótkiego przeglądu tego, co już wybrano na świecie. Nie będzie to długo, ale tak się składa, że najdłużej oczekiwanym od wielu lat słowem roku jest słowo roku słowników oksfordzkich. No i w tym roku było ogłoszone na początku grudnia rage bait, czyli taka zachęta, przynęta do gniewu, wściekłości. Chodzi o odpowiednie odpowiednie konstruowanie treści internetowych. W języku angielskim w słownikach Cambridge University Press wygrało słowo parasocial, które ma oznaczać takie relacje, takie paraemocjonalne, no, ze sztuczną inteligencją bądź, bądź z bytami sztucznymi. O tym coraz częściej słyszymy. Popularne było jeszcze w języku angielskim słowo slop, śmieci, oczywiście też w odniesieniu do treści internetowych. To wygrało w plebiscycie amerykańskiego słownika Merriam-Webster, a także w plebiscycie dziennika The Economist. Generalnie plebiscyty na słowo roku organizowane są przez wielu leksykografów, przez językoznawców, przez dziennikarzy także. Jeśli chodzi o Europę, to w tym roku króluje słowo cło w różnych językach. Nie zaskakuje nas to. Słowo cło jest na drugim miejscu plebiscytu niemieckiego i to w formie Zollhammer, czyli taki młot celny. Na pierwszym miejscu jest sztuczna inteligencja, właściwie K I era, era sztucznej inteligencji. Słowo cło jest także w czołówce na podium plebiscytów plebiscytu szwajcarskiego. Szwajcarzy wybierają słowa dla czterech języków. Tam w języku niemieckim wygrało słowo oznaczające kobiecą drużynę piłki nożnej, bo w tym roku były Mistrzostwa Świata w piłce nożnej kobiet tam, więc jest Frauen Nati. Dosłownie wczoraj wybrali słowo roku Ukraińcy. To jest portal Mysłowo, taki portal słownikowo-językowy. No i zwyciężyło słowo peregowory, czyli negocjacje pokojowe. Jest kilka innych słów związanych z wojną, między innymi kiłzona. To taki pas ziemi, który rozdziela front. Kiedyś to była linia, a dzisiaj w związku z tym, jak wygląda wojna, jest to coraz szerszy pas yy, ziemi. Więcej o słowach roku na świecie mogą Państwo przeczytać na stronach uniwersytetu. No i teraz przechodzę do najważniejszej części e, ogłoszenia wyników. Plebiscyt na słowo roku organizowany przez Uniwersytet Warszawski ma dwie odsłony. Głosowanie internetowe, w którym w tym roku wzięło udział ponad tysiąc trzysta internautów. Od razu mówię, że to nigdy nie, nigdzie nie jest akcja masowa licząca się w setki tysięcy. Przepraszam, z jednym wyjątkiem. Zapomniałem powiedzieć o japońskim kanji roku. Wygrał znak oznaczający niedźwiedzia. Plebiscyt japoński jest ważny dlatego, że jest absolutnie bije na głowę popularnością wszystkie inne. Tam głosują setki tysięcy ludzi, ale też znajomość znaków w języku japońskim jest po prostu świadectwem kultury, takiej ogłady, więc te plebiscyty na znak roku są w Japonii wydarzeniem społecznym, no, nieporównywalnym z naszymi plebiscytami, choć, choć one też są oczywiście ważne. Wracam do wyników plebiscytu polskiego.
Jest głosowanie internetowe, jest głosowanie w piętnastoosobowej kapitule językoznawców. Nie będziemy wszystkich wymieniać, ale dwie osoby z tej kapituły siedzą obok nas. Są to generalnie profesorowie językoznawstwa różnych uniwersytetów oraz dziennikarze, dziennikarki raczej związani z językiem. I w tym roku kapituła językoznawców wybrała słowo dron, na drugim miejscu umieściła słowo weto, a na trzecim słowo kosmos. W głosowaniu internetowym Uniwersytetu Warszawskiego wygrało słowo kosmos, na drugim miejscu był dron, na trzecim miejscu było weto. Ta trójka w różnej kolejności, dron, kosmos, weto, zdeklasowała pozostałe propozycje i słowa. To znaczy pozostałe propozycje były wyłonione z listy, którą zaproponowaliśmy w głosowaniu internetowym. Ta lista z kolei pochodzi z naszych regularnych badań częstości codziennej słów w porównaniu z częstością całoroczną w najważniejszych polskich dziennikach. No i te słowa, które były częstsze, takie słowa jak oczywiście prezydent, ale także takie słowa jak, jak sabotaż, dywersja, wszystko, co, co nas dotyczyło w tym roku, ich było dwadzieścia kilka. Żadne z tych słów, alkohol, prohibicja, prokuratura, żadne z tych słów nie zbliżyło się nawet do tej trójki, więc możemy uznać, że słowa roku to kosmos i dron. Weto uzupełnia pierwszą trójkę. Uniwersytet organizuje także plebiscyt na studenckie Słowo Roku. W zeszłym roku zaszła taka potrzeba, bo było bardzo dużo głosów na to, co dla studentów ważne, czyli na stołówkę. W tym roku muszę powiedzieć, że studenckie Słowo Roku nie cieszyło się dużą popularnością. Jakby wygrani tego plebiscytu to słowa wygrane to akademik i stołówka, ale, ale zainteresowanie było tak niewielkie, że trudno mówić o o istotności statystycznej tego wyboru. Cóż jeszcze mogę powiedzieć, zanim oddam głos kapitule? To, że słowem roku jest dron, to chyba nikogo nie zaskakuje, bo on się pojawia na podium plebiscytów w różnych innych krajach i to nie od dziś. Słowo bardzo ciekawe, bo ono jeszcze dziesięć lat temu kojarzyło się raczej z zabawką, a w ogóle angielskie drone oznacza pierwotnie trutnia samca pszczoły i to przez podobieństwo lotu tego sympatycznego zwierzątka czy owada i dronu powstało to słowo. W polskich słownikach jest od bardzo niedawna, w polskich tekstach od początku tego tysiąclecia. Kosmos dla odmiany to słowo bardzo stare, greckie, oznaczające i porządek, ale i piękno, bo kosmetyka. W polskich słownikach jest od dziewiętnastego wieku, no jest oczywiście związane z podróżami, z podróżą kosmiczną, z polskim astronautą, którego jeszcze dwadzieścia lat temu nazwalibyśmy kosmonautą, bo to też wszystko bardzo ciekawe. Weto to słowo, które dopiero od słownika Doroszewskiego jest traktowane jako odmienny rzeczownik. To weto tego weta. Wcześniej było używane na prawach cytatu jako pierwsza osoba od vetare, czyli nie zgadzać się. No, rzecz jasna, to słowo jest związane z aktywnością prezydenta i z liczbą no, odmów podpisania ustaw, które nastąpiły w tym, które, z którymi mieliśmy do czynienia w tym roku. Przy czym i słowo weto, i słowo dron to nie są słowa, których popularność jest tylko w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. To kosmos wrócił na pierwsze strony gazet albo, albo wrócił do czołówki słów w takich statystycznych zestawieniach po latach. To znaczy rok dwa tysiące dwudziesty piąty jest pewnie statystycznie bardziej rokiem kosmosu niż drona, ale dron jest słowem niestety równie dla nas ważnym. Bardzo dziękuję. Przypominam, dron i kosmos, kosmos i dron w dowolnej kolejności to słowo roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Chciałbym teraz oddać głos członkini kapituły i członkowi kapituły, państwu profesorom, a potem poprosimy państwa o zadawanie pytań, to znaczy kończymy część oficjalną. Dziękuję.
Dobrze, ja może na siedząco, jeśli pozwolą Państwo. Chciałam tutaj jeszcze podkreślić to, o czym wspomniał profesor, pan profesor Łaziński, mój przedmówca, a mianowicie, że to nie są słowa, które jakoś szczególnie lubimy albo których szczególnie nie lubimy, tylko to są słowa wybierane na, na metodą statystyczną, to znaczy specjalna, specjalna aplikacja, czy jak to tam program, porównuje częstość występowania danego słowa w danym dniu, potem tygodniu, potem miesiącu, znaczy i, i zbada, jaki, jaka jest dynamika wzrostu. To znaczy to nie chodzi o słowo, które na przykład często się pojawiało w tym roku, bo takich słów, by, takich słów byłoby o wiele, znaczy to byłyby zupełnie inne słowa niż te, o których tutaj mówimy, tylko to chodzi o słowa, które w tym roku miały o wiele częściej były używane niż w poprzednich latach.
No właśnie, no i myślę, że te słowa, które tutaj rzeczywiście zdeklasowały pozostałe, czyli dron, weto i kosmos w, w takiej lub w kolejności kosmos, weto i dron, no pokazują bardzo różne aspekty naszego życia, prawda? Kosmos, no jednak coś nowego, coś, coś, co było wyjątkowego, może tak bym powiedziała, i z tego powodu to słowo pewnie, ja nie wiem, jaką miewało frekwencję w poprzednich latach, ale to ta różnica pewnie musiała być po prostu kolosalna między tym, co, co w tym roku, znaczy w zeszłym dwudziestym piątym zostało, znaczy między wynikiem użyć czy poświadczeń, czy tego słowa kosmos w roku ubiegłym i w poprzednich. Także tutaj, tutaj było, to jest słowo, które po prostu gdzieś było używane tylko okazjonalnie, a nagle po prostu w pewnym momencie wszyscy zaczęli tego słowa używać, no bo z wiadomego względu. Dron niestety tutaj przywołuje, znaczy przypomina, słowo dron przypomina nam, że toczy się wojna, że żyjemy w takich trudnych czasach, że, że również w jakimś sensie i Polski to, znaczy w bardzo dużym sensie to Polski dotyczy, bo pamiętamy drony, które latały nad Polską na początku września. Czyli to jest takie słowo, które o tym aspekcie naszej rzeczywistości przypomina. Natomiast weto, jak już też tutaj mój przedmówca powiedział, przypomina o tej naszej wewnętrznej polityce, prawda, pokazuje tą naszą wewnętrzną politykę. I teraz tak, skoro oczywiście słowo weto było używane i poprzednio, tutaj za czasów prezydenta Dudy raczej opozycja, czy taka, czy, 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 czy część społeczeństwa domagała się weta w wielu sytuacjach, no to tutaj mamy odwrotną sytuację, to weto jest czymś nadużywanym. I, no i właśnie, i ponieważ tak często mówi się o tym wecie, to znaczy ponieważ to się stało takim zjawiskiem już, można powiedzieć, na trwałe, znaczy przynajmniej dotychczas, przypisanym do aktualnego prezydenta, czy kojarzonym z nim, no to to słowo rzeczywiście stało się bardzo ważnym słowem opisującym naszą rzeczywistość. Dziękuję.
Akcja ma charakter językoznawczy czy językowy, ale tak naprawdę mówi o tym, o czym myślimy, czyli ma także charakter pokazania naszych głównych problemów, tematów. My często zresztą punktujemy rzeczywistość i nie tyle opowiadamy o niej, ale fragmentami nazywamy, czyli to, co robią rzeczowniki, które też są wybierane najczęściej, właściwie wyłącznie w naszych plebiscytach. Te rzeczowniki, które tym razem zostały wybrane, mają odniesienie do Polski. Mimo że sprawa kosmiczna, mimo że drony nie tylko u nas i mimo że weto stara instytucja i protestowanie zawsze było w modzie wszędzie, to jednak w tym roku odnosimy to do sytuacji Polski, bo i weto to sprawa prezydentów, nie tylko jednego prezydenta i problemów z tym związanych, bo drony to jest to, co nas tutaj też niepokoi, bo gościmy te drony u, u siebie. No i kosmos akurat teraz, dlatego że polski kosmonauta. Dron w kapitule wygrał. To ciekawe, że ten truteń, który owszem nie jest pożytecznym stworzeniem, ale jest w sumie sympatyczny. Przypomnijmy choćby Gucia z Pszczółki Mai, który właśnie był takim trutniem. Dron, który dobrze brzmi, bo dr na początku trochę brzęczenie także przypomina, który mógł być i bywał zabawką, a i teraz bywa używany do spraw cywilnych, no, stał się czymś niepokojącym. I znaczna część no, kapituły w większości u, uznaliśmy, że, że ten dron właśnie jest pewnego rodzaju osobieniem, symboli, symbolem tych, tego roku minionego. Co będzie dalej, może coś nowego zostanie wymyślonego. Autorzy S F kiedyś wyobrażali sobie, że po jakimś czasie wojny będą prowadzone przez maszyny, że ludzie nie będą w to zaangażowani. Okazuje się, że nawet jeśli bezpośrednio są bezzałogowe statki angażowane, to i tak niesie to ze sobą zniszczenie i śmierć. A kosmos, kosmos to wspaniała sprawa i bardzo bym sobie życzył, żebyśmy o tych sprawach kosmicznych, ogólnych zaczęli myśleć, bo może wtedy z tego kosmosu też dostrzeżemy i problemy Ziemi, nie tylko Polski, ale w ogóle Ziemi, która przecież jest znaczną, dla nas najważniejszą częścią tego kosmosu. Weto, przyzwyczailiśmy się, moje pokolenie w szkole uczyło się, że weto to niedobra rzecz była. Liberum veto to było, była taka instytucja, która spowalniała działanie państwa, niekiedy nawet uniemożliwiała to działanie. I kiedy słyszeliśmy weto, czyli zwłaszcza liberum veto, to mimo że szlachcie kojarzyło się to z wolności źrenicą, jak to czasem nawet mówiono, to my jednak tego weta nie lubiliśmy.
Byli filozofowie, jak na przykład Friedrich Nietzsche, który uważał, że weto było takim, taką emanacją jednostki i prawa jednostki do decydowania. Można w tym dostrzec pewną romantyczną atrakcyjność. No niemniej jednak myślę, że przez wiele lat jeszcze weto u nas nie będzie szczególnie dobrze, dobrze widzianym słowem i rzeczą, i sprawą. Że to jest umotywowane tym naszym myśleniem w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, a co będzie w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym? Ja życzyłbym na przykład sobie, żeby to były pokojowe słowa, miłe słowa, takie, które by otwierały nam pewną sympatyczniejszą stronę życia.
W szóstym roku. Nie zdziwiłbym się, gdyby była to ortografia. Tu patrzę na panią <laughs> przewodniczącą, zobaczymy. Tendencja do wybierania słów pokojowych charakteryzuje na przykład włoskie plebiscyty. To są słowa takie jak zaufanie, takie jak tam, już musiałbym zajrzeć, żeby zobaczyć, ale rzeczywiście są takie plebiscyty, które mają tendencję do wybierania słów, słów dobrych. Na tym kończymy taką oficjalną część, to znaczy ogłoszenie wyników. To jest informacja dla, dla Państwa przygotowujących transmisję, a my oczywiście zostajemy do dyspozycji Państwa dziennikarzy tak długo, jak będzie trzeba. Dziękuję bardzo. Słowa roku dwa tysiące dwudziestego piątego to kosmos i dron.